Witam Was serdecznie na moim kanale, kochane duszyczki. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, ile pracy trzeba włożyć w zrobienie jednej deski podłogowej samemu. Ponieważ w jakichś fabrykach oni tam mają duże maszyny, a tutaj trzeba robić wszystko ręcznie. Także pokażę Wam co i jak. Więc najpierw trzeba wyciągnąć sobie deseczkę z suszarni. Już są wysuszone, pracuję z tymi długimi. Więc bierzemy deseczkę. Ok, kochani, mamy deseczkę na stojakach. I no nie wiem, czy Wam pokażę, jak ona wygląda, no, w tym słońcu. Czy to będzie dobrze widać? Może wam nie, nie, chyba nie. Chociaż o tak Wam pokażę, jak ona wygląda. No generalnie to jest deska prosto z tartaku. Także tak to wygląda. No i zaraz włączymy maszynę, przepuszczę ją kilka razy przez grubościówkę i zobaczycie, jak będzie wyglądała za chwilę. Troszkę słonko nam zaszło, no ale po trzech już wychodzi. Po trzech przejściach przez grubościówkę. No to jest taki niefajny moment, ale to może się odetnie i zrobi tutaj pióro, więc to by było zebrane. No ale generalnie tak to wygląda, kochani. Piękny modrzew. Także teraz bierzemy sobie deseczkę na stojaki. Tutaj będziemy z nią pracować. Tutaj mam już jedną zrobioną, ale pokażę Wam krok po kroku, ile to pracy jest, żeby to wykonać. Ok, mam deseczkę. Deska jest w miarę prosta, tak? Jest delikatnie wygięta, jak widzicie, tutaj jest łuk. Ale tak jest w miarę prosta, więc trzeba teraz strzelić linię. Ja mam takie urządzonko ze sznurkiem. Strzelimy linię prościutką i to odetniemy prościutko. Potem od tego odmierzymy wartość 18 cm i znowuż obetniemy równo z drugiej strony. Wtedy będziemy mieli prostą deskę. Jedziemy. Ok, kochani, mam już to obcięte na 18, zapięte, także trzyma się mocno, stabilnie. No i bierzemy frezareczkę. Najpierw robię sobie pióro. Postaram się to ograć, postawić gdzieś telefon. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Tak samo postaram się, że coś widzieliście. Tak wygląda piórko.
Tak. To musiałem na końcu bardzo powoli, żeby tego nie wyłamać, bo to jest część już deski w zasadzie. Tu będzie wybrany wpust tylko, ale ładnie, ładnie wyszło. Pióro jest dosyć grube, nie wiem, z 15 mm, coś takiego. Deska 32. Dobra, obracam deskę i lecimy wpust. Ok, mam linię. Nie, to nie zobaczycie. To możecie zobaczyć. Jest linia. Słabo ją widać, tu ją widać troszeczkę lepiej. Więc teraz zabieramy się za cięcie. A może ogramy. Może ogramy cięcie. Tutaj moje dwie frezareczki sobie leżą. Nie wiem, czy będzie widać, kochani. No ale coś będzie widać. Dobra. Lecimy z tematem. Przesuwam sobie teraz moją prowadnicę. Ciepły śnieg.
No i takiego cieniutkiego, cieniutki, nie wiem, coś cieniutkiego odcięliśmy. <laughs> Dobra, teraz kątownik, a w zasadzie ten nastawialny jegomość. No i tu mam ustawione 18 cm i teraz 18 cm trzeba poznaczyć miejsca i tniemy drugą stronę. Dobra, ja Wam pokażę, jak już będzie ucięte, jak już będziemy gotowi do frezowania. Tutaj, tak jak mówiłem, mam dwie frezarki. Frezarka na pióro, frezarka na wpust. Także nie muszę nic zmieniać, wszystko mam. Jedną maszynę, drugą maszynę i lecę. Deseczka obrócona. Teraz bierzemy drugą frezarkę i lecimy wpust. Czy tu coś widzicie? Coś widzicie? Mam nadzieję, że coś widzicie, kochani. Druga frezareczka. I lecimy z tematem. Jest, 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 jest. Jest i wpuścik, kochani. No, widzicie ten miejsce tutaj. Zebranie całego pióra mówi mi o tym, że deski, że jedno i drugie jest wyfrezowane na tej samej wysokości i się idealnie deseczki zejdą.
A tutaj na końcu też jak wszedł wpuścik, to wybrał całe piórko, nie zostawił nic na dole ani u góry. No także teraz jeszcze zostało wziąć, przybrać tą krawędź z jednej i z drugiej strony, żeby troszeczkę łatwiej wchodziła w ten wpuścik, żeby się nie klinowało. Na drugą stronę i nacięcia. I nacięcia robimy, kochani, takie trzy odpuszczające. Takie trzy nacięcia. No i to jest tyle pracy. To jest tyle pracy, żeby zrobić jedną taką deskę. Dobra. No to chodźmy. Chodźmy, pokażę wam co nieco. Mam nadzieję, że nie jest zakurzony ten ekran. Że coś widzicie. Część podłogi tutaj już powstała na tarasie. No ale nie mogę użyć za bardzo więcej desek. Mam tam kilka jeszcze odłożonych. To jest podłoga na tarasie. Na werandzie. Aha. Weranda tak się miewa. Tu jest mój warsztat na razie. No tu jest już taka część, żeby można sobie posiedzieć z widoczkiem na kawkę rano, czy coś w tym stylu, nie? Dobra. Dobra, teraz idziemy, kochani, tutaj do środka. Bo tu się zrobiło. Tutaj mamy ten stak desek. I tu mamy już bardzo dużą ilość desek. Jeszcze mi zostało jakieś chyba z 7-8 desek. Coś takiego. No i tu jest, kochani, coś, co chciałbym wam pokazać. Aczkolwiek nie wiem, czy mi się... Chyba mi się uda to odsłonić. Poczekajcie. Jest to zasłonięte, żeby nie brudzić tego, ponieważ ta część już jest ułożona. Nie tylko ułożona, ale również skończona. No jeszcze powiedzmy jednej warstwy brakuje oleju, ale tak to wygląda. Tak, gówno widzicie w tym słońcu, kochani. Gówno widzicie. No nie, no absolutnie. Nagram coś później, w późniejszym świetle. Także jest słońce, jest tutaj coś widać, ale nie, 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 nie. To nie jest ten efekt. To nie jest ten efekt, więc później coś wam ogram wieczorem, jak już nie będzie słońca tutaj. No i generalnie w przyszłym tygodniu będę miał już swój agregat z powrotem, więc chcę zasypać tą część, bo tu mam, jak widzicie, legary, tą część zrobioną, więc chciałbym całą tą część zasypać i ułożyć już tu podłogę. No. Także tak to wygląda.
No, czarna owca niestety dała o sobie znać, kochani. I znowu też się rozrabiał. On zniszczył mój dzień w ten dzień, kiedy to odkryłem. Chodzi o to, że generalnie kilka dni temu idę wypuścić rano owce. Otwieram. No i zawsze wychodzą oboje. No to rano, wiecie, zjeść. Świeża trawka. No i Maja wychodzi, Filip nie wychodzi. No i ja, no dobra, idę sobie coś porobić i wypuszczę cię później. Idę może z godzinę później, otwieram furtkę, Filip nie wychodzi. No i mówię znowu, a dobra, srał pies, nie chcesz wyjść, to nie wyjdziesz później. W końcu trzeci raz po następnej chyba godzinie idę, patrzę, znowu nie wychodzi. No i w końcu wchodzę do niego, idę, patrzę, a on przede mną ucieka. Nagle się spostrzegam, mówię, o matko, zobaczcie boroka. Zobaczcie boroka. Nie ma ogona. Tak. Ogon ci odgryzł, Tashi. Tak. Może za to, że go tak zaczepiałeś, Filipku. Ty jesteś taki zaczepnik. Wygryzałeś mu futerko, gryzłeś go. No i być może Tashi się odgryzł na tobie. Jak to było, myślisz? No niestety. Pokaż się z tyłu. Jej, ty jesteś znowu młoda cała w tych rzepach. Pokaż się z tyłu. No, odwróć się. Odwróć się. Daj dupeczkę. Teraz ma taki króciutki ogonek. Taki króciutki masz ogonek, tak? No. Kochane. No ale są całe w tych kurde rzepach. Trawa skoszona. Nie wiem, gdzie oni znajdują te rzepy. Kurde, nieważne. No, to tyle, kochani, ode mnie. Przykro mi się bardzo zrobiło. No, tak jak mówię, no. Wręcz się załamałem, jak to zobaczyłem, bo nie myślałem, że zaatakuje owce, tym bardziej po takim czasie, kiedy już z owcami było wszystko ok. Ale powiem wam, co najśmieszniejsze, albo może to nie jest to wcale <laughs> takie śmieszne. Co najdziwniejsze jest to, że po tym ataku nie ma żadnej agresji u niego w stosunku do nich. Ani ich nie goni, ani nic takiego, by im dał nauczkę i koniec. Jest cały czas spokojny. Tutaj jest Tashi właśnie. Przyszedł sobie położyć się. Czemu takie słabe? Słabo jakoś. No i generalnie jest spokojny, jest wszystko ok, nie? Także nie wiem, nie wiem. No na szczęście żyją, także ktoś mi mówił w ogóle, że owcom się amputuje niby ogony właśnie w tym miejscu. Nie? To też tak wygląda, jakby był trochę w takim miejscu, że no, naturalnie wygląda wręcz te odgryzienie. Było troszeczkę krwi, zdezynfekowałem to wodą utlenioną, no i tyle. I tyle. No ale na szczęście wszystko wygląda dobrze. <clears throat> No, pomidory rosną, rosną pięknie w szklarni, jak i tutaj. Możecie zobaczyć. Przepiękny wzrost pomidorków, ogórki też. Też tam sobie radzą świetnie. I ktoś się zdziwił, że mam na zewnątrz ogórki szklarniowe i tak dobrze rosną. Cóż, jak się da roślinom miłość, to wszystko pięknie rośnie. Jest tu kilka ogóreczków. No już dosyć, znaczy może nie sporo, ale kilka już zebrałem. No i wciąż rosną, wciąż produkują następne, także myślę, że jeszcze będą ogóreczki przez dłuższy czas. Pomidorków też jest sporo. Fajnie, naprawdę fajnie. Są San Marzano. Tam są jakieś malinowe. Te większe, tu jakieś koktajlowe. Także no. Tak to wygląda u mnie, kochani, na razie. Byłem zapracowany, także update'u właśnie przez to nie było, że widzicie, zarośnięty też jestem jak włóczykij. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie, cieszę się, że jest was już tak dużo, bo nie spodziewałem się, że będę miał prawie 600 subskrybentów. Wow. Fajnie, dziękuję wam bardzo. Życzę wam cudownego dnia, zdrówka przede wszystkim, mnóstwo miłości. Pa, pa.